Hejka kochani, tu Paulina, witam Was znowu na moim kanale. Jeśli jesteście nowi, to zapraszam do subskrypcji. Jeśli lubicie AliExpress, to znajdziecie tutaj tego bardzo dużo. Ale dzisiaj przychodzę z sukienkami z Ever-Pretty. Jeśli jesteście już ze mną chwilę, to wiecie, że to już moje kolejne sukienki stamtąd. Znowu, dostałam je, nie robiłam tam zakupu, więc nie do końca wiem, jak ta strona funkcjonuje, ale mam dla Was też rabat 15% przy zakupie powyżej 60 dolarów, jeśli dobrze pamiętam. W opisie będzie oczywiście wszystko dokładnie napisane, jak i co działa. Więc o to się nie musicie martwić. Myślę, że to fajna promocja, 15% to zawsze coś, a sukienki z Ever-Pretty rzadko mnie zawodzą. Chyba ostatnie były takie trochę gorsze. Liczę, że tym razem będzie lepiej, chociaż przyznam się, mam już te rzeczy rozpakowane. I to dlatego, że nagrywam ten film drugi raz. Pierwszy po prostu nie wyszedł, jakoś była beznadziejna, wszystko było nie tak, jak chciałam, nie podobało Wam się tamto miejsce przy ostatnim filmie, więc wróciłam do starego. Nagrywam teraz telefonem, nie aparatem, bo denerwuje mnie to, że w aparacie muszę ustawiać bardzo dokładnie fokus. Jak przybliżam, oddalam, to od razu tracę ten fokus, dlatego myślę, że telefonem wychodzi to trochę lepiej. Mam nadzieję, że wychodzi to trochę lepiej i że Wam będzie się bardziej podobać. Więc bez dłuższego gadania przechodzę do sukienek. Pierwsza. Ona mnie bardzo zaskoczyła już przy samym otwieraniu. Jeszcze żadnej z nich na szczęście nie miałam przymierzonej, więc przymierzanie to będzie moja pierwsza opinia. Ta sukienka ma cekinową górę, mocny, głęboki dekolt, z tyłu na krzyż ramionczka regulowane i dół jest ombre. Jest ciemniejsza u góry i jaśniejsza zdecydowanie na dole. Bardzo mi się to podoba. Ma taki inny tiul, bo czasem tu nie ma tylu warstw i czasem mówię, że to jest biedny tiul, ale to jest zupełnie coś innego. To nie jest tak naprawdę tiul, to jest taki lejący, przeźroczysty materiał. Nie da nam takiego efektu wow, tylko będzie tak ładnie opływał ciało, co uważam, że jest zdecydowanie plusem. To jest rozmiar 6. Ona ma też tutaj wkładki, więc już całkowicie nie musimy się przejmować stanikiem. Z tyłu ma też zamek. Powiem Wam, że mi się ta sukienka bardzo podoba. Podobają mi się bardzo te cekiny u góry i ten efekt ombre też mi się bardzo podoba. Jest inna, jest ciekawa, a do tego jest bardzo klasyczna i tak naprawdę bardzo prosta. Ona się nada na wiele okazji, nie tylko mówiąc tutaj o weselu, ale już można myśleć o jakiejś, nie wiem, karnawałowej imprezie. Myślę, że też mogłaby się fajnie sprawdzić, bo ma coś takiego w sobie już imprezowego przez te cekiny u góry. No i że to nie jest tiul, to nie jest taka księżniczkowa, tylko właśnie taka bardziej seksowna, bo będzie trochę ładniej Powinna trochę ładniej opływać nasze ciało i podkreślać naszą figurę i na to liczę, więc przymierzam. Wow, muszę przyznać, że jestem totalnie zakochana w tej sukience. Podoba mi się ta góra niesamowicie, podoba mi się efekt ombre. Zaraz pokażę Wam, jak wygląda na dole, wejdę na krzesło, żebyście mogli zobaczyć, ale ta góra jest po prostu, patrzcie, jest piękna. Tu wszystko jest idealnie wykończone. Ona jest dla mnie trochę tu luźna, więc myślę, że ktoś z troszkę większym biustem na pewno by tutaj wszedł, bo tutaj też mam trochę luzu, ale ona pięknie, tutaj ona przez to, że ma takie marszczenia, pięknie podkreśla talię, ale ukrywa też, jeśli ktoś ma jakieś brzusio, ona tu pięknie po prostu ukryje, jest cudowna, jest piękna. I tu możecie zobaczyć, że ona zakrywa mi cudownie po prostu stopy, więc nawet dla kogoś zdecydowanie wyższego niż moje 1,67 m byłaby idealna. Tym razem zaszalałam trochę z kolorami. I to, co zauważyłam w tej sukience, to tak, zacznę od minusów. Nie ma żadnych tutaj wkładek. Jest więcej materiału, ale nie ma wkładek, więc dla kogoś, kto lubi dużą stabilizację w biuście, no to niestety tutaj tego nie będzie. No i z tyłu ma znowu gumkę. Czy to plus, czy to minus? Ciężko mi odpowiedzieć nawet na to pytanie. To zależy, jak kto lubi. Jedni lubią ten zamek jednak, żeby ona ładnie była dopasowana. Tu się ona sama trochę bardziej dopasowuje, ale to już gdzieś nie mamy tego zamka, gdzieś już trochę tracimy, więc no to myślę, że jest każdego osobista opinia, czy to jest plus, czy to jest minus. Tu znowu, to nie jest taki tiul, tylko to jest taki znowu materiał lejący. Oczywiście jest na dole podszewka, jest rozcięcie na udzie. Ja lubię takie rzeczy, wiecie, że uwielbiam takie rozcięcia, to jest w ogóle moja miłość, uważam, że dodają bardzo dużo uroku. Nie wiem, czy mówiłam, wszystkie sukienki są w rozmiarze 6, więc tak, 6 to jest takie nasze 38, czasem 36, 38, 36, 38 to różnie bywa. Czasem niektórzy mówią, że to już jest 40, ale no nie wiem, no tutaj może 40 też wejdzie, S wejdzie, bo tutaj dzięki tej gumce no mamy dość dużą swobodę jednak w rozmiarze, albo ktoś, kto jest węższy, ma dość duży biust, to tutaj na pewno też by wszedł. To jest właśnie plus tej gumki, że tu mamy większą swobodę, jeśli chodzi o biust, o to, czy jesteśmy tu szersze, czy węższe, ale tak. Podoba mi się bardzo kolor, wiecie, że ja uwielbiam róż, a to jest taki intensywny róż. Jedyne, co może mi się aż tak bardzo nie podoba, to ten połysk taki. On jest taki trochę sztucznowaty połysk, to już mnie gdzieś tam trochę odrzuca. Nie przepadam po prostu, tyle, nic na to nie poradzę. Nie jest to moja wielka miłość, ale ciekawa jestem bardzo, jak będzie wyglądać. Oczywiście też ma regulowane ramionczka, one są z takiego materiału też jak ten lejący tutaj. Przymierzam. Dobra, nie miałam racji, ta sukienka jest zabójcza. Wszystko w niej jest piękne. Dekolt jest piękny, jak trzyma mimo wszystko, że nie ma wkładek, trzyma biust. Ta gumka Też jest super. Oh my god! Bardzo mi się podoba. Jak zaczęłam się w lustrze przed chwilą, to aż mnie zaskoczyło, jak dobrze mi jest w tym kolorze. Lubię różowy, ale po prostu ten róż to jest mój róż. To jest ten kolor po prostu, w którym jest mi bardzo dobrze i w którym naprawdę dobrze się czuję. Podoba mi się wykonanie, no mówię, ten błysk nie do końca jak patrzę, wiecie, jak tak patrzę z bliska na to, ale jak patrzyłam w lustrze, no to petarda, petarda, wszystko jest petarda. Zaraz Wam pokażę jej długość, więc teraz możecie zobaczyć jej długość. Znowu cudownie zakrywa mi stopy, więc dla kogoś wyższego będzie idealna. No i to rozcięcie to jest po prostu życie. Ja uwielbiam takie rzeczy, więc jak najbardziej na plus. Super jest, jest taka lejąca, nie jest taka ciężka. O, jestem zakochana, bardzo mi się podoba i ta długość to jest też miodzio. Uwielbiam sukienki, które pięknie zakrywają stopy. Kolejna. I tu możecie mi powiedzieć, Paulina, przecież ty już masz prawie identyczną, tak mam prawie identyczną, z tego samego materiału, z tym samym takim połyskiem i w tym samym kolorze i bardzo podobnym kroju. Jedyne co, ona ma inny dekolt, z tego co pamiętam, i szersze ramionczka. I nie wiem, czy ona ma rozcięcie, bo ta ma rozcięcie na udzie, może tamta też ma, już nie pamiętam, ale ubóstwiam tamtą sukienkę i wiecie, czasem muszę robić w tych już sukienkach selekcje takich eleganckich i staram się jakieś sprzedać. Co nie jest łatwe, bo większość z nich nigdy nie miałam założonej i bardzo bym chciała gdzieś z nich wyjść. No ale okazji brak, więc będę miała dwie identyczne, trudno. I pewnie z żadną nie będę mogła się rozstać, bo uważam, że to jest taka klasyczny typ sukienki. I tamta, i ta. Ta ma właśnie mój ukochany dekolt, więc to już w ogóle na plus. Ubóstwiam dekolt w V. Też ma wkładki, więc czad. No i to rozcięcie, tak jak już mówiłam, jest super. Ten materiał jest taki fajny, on powinien ładnie podkreślać figurę i trochę pomóc w tuszowaniu tego, czego nie chcemy pokazać, więc jak najbardziej na plus. Z tyłu jest zameczek, regulowane ramionczka. Ona ma, ten materiał właśnie nie jest aż tak mocno elastyczny, ale ma ten idealną elastyczność, jakby to powiedzieć. Taką, wiecie, która już powinna nas ściągnąć, tak było z tamtą sukienką, powinna trochę poprawić naszą figurę. Mówiliście mi, że w tamtej wyglądałam super, więc dlatego postanowiłam, że ta powinna się też tu pojawić, bo jest po prostu... Och, jest jeszcze lepsza niż tamta przez ten dekolt. No po prostu to jest miłość. I ona, mam nadzieję, że będzie się ciągnąć troszkę po ziemi, bo wtedy już po prostu będzie czad. Pięknie też powinna podkreślać talię, ale to wszystko zobaczymy, jak ją przymierzę, więc przymierzam. Okidoki, czas na to i powiem Wam, to jest klasyk, tak jak mówiłam, jest piękna, wszystko idealnie dopasowane, cudowny dekolt. Mi się podoba bardzo, bardzo mi się podoba, aż ciężko mi cokolwiek o niej więcej powiedzieć, oprócz tego, że jestem po prostu zachwycona tym, jak leży. Pięknie podkreśla figurę, jest taka luźniejsza też. Nie myślałam, że będzie bardziej taka ściskająca, ale jest luźniejsza, ale też ładnie właśnie dopasowuje się i podkreśla to, co trzeba.
Rozcięcie, oczywiście, jak najbardziej na plus. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda dół. Dół wygląda tak, więc znowu ona mi zakrywa cudownie stopy. Piękne rozcięcie, wszystko tak, jak powinno być. Materiał fantastyczny, nie sypie się z niego ten brokat, o czego się najbardziej chyba obawiałam, że będę miała brokat w całym pokoju, czego nie cierpię później. Jest tyle sprzątania, ale nie. To jest to, to jest miłość, ona jest piękna, fantastyczna. I jeszcze to, że jest na dole taka luźniejsza, to daje duży komfort przy tańczeniu, więc na pewno można w niej przetańczyć całą noc. No i ostatnia. Miałam taką sukienkę w takim kolorze, mam ją chyba. Chyba albo już nie. Nie pamiętam. Co miałam problem, żeby go Wam nazwać i dalej nie wiem, czy to jest taki morski, czy to jest taka mięta, to chyba jest bardziej morski. Możecie mi powiedzieć, napisać w komentarzu, jaki to jest kolor dokładnie, bo wiecie, jak bardzo się na tym znam. Regulowane ramionczka, zamek z tyłu. Oczywiście one mają wszystkie ten zaczep taki, żeby się nam ten zamek nie rozchodził, co jest też dużym plusem. Wkładki są i tu jest już taki bardziej tiulowy materiał, gdzie tu bym powiedziała, że jest biedny tiul, bo są tylko właśnie dwie warstwy. Ja lubię, jak już jest tiul, żeby był bardziej puff, ale podobna jest trochę do tej z gumką, tylko ma zamek z tyłu, więc to jest ich różnica. Ale boję się, że trochę będzie bardziej przeźroczysta. Tu już widzę, że ten materiał mimo wszystko czegoś brakuje. Jest pięknie wykonana, oczywiście jak zawsze. Te sukienki z Ever-Pretty są naprawdę świetnej jakości. Jakbym miała teraz swoją studniówkę, czy miałabym mieć jakieś wesele i na przykład no nie tak jak ja miała tyle sukienek, to bym zdecydowała się chyba na zakup tam, bo naprawdę szczerze mogę powiedzieć, że nic mnie stamtąd nie zawiodła. Pamiętam, że jak kupowałam swoją sukienkę na studniówkę, gdzie to było strasznym dla mnie w ogóle wyzwaniem, to zapłaciłam ciężkie pieniądze, już Wam nieraz o tym mówiłam. I po prostu mam teraz awersję do takich sklepów, bo wcale nie dostaję lepszej jakości niż te sukienki, a płaci się dwa razy więcej. Więc tak, ta sukienka, mnie zaintrygował jej kolor, dlatego się na nią zdecydowałam, bo takiej jeszcze nie mam. Ale przymierzam oczywiście. Okej, ona jest dość mocno dopasowana, mimo tej warstwy tiulu, ta podszewka mocno podkreśla figurę. Ten tiul to trochę taki pic na wodę fotomontaż, tak jak mówiłam. On nie jest taki, wiecie, nie ma tego efektu wow, czego mi jednak brakuje, jak już mam taki materiał, chciałabym chyba bardziej efekt wow, chociaż może się komuś to będzie bardziej podobać. Ta góra jest super, znowu trzyma ładnie biust, wszystko jest na swoim miejscu. Z tyłu też jest wszystko idealnie, według mnie też udana, chyba najmniej mi się jednak podoba z tych wszystkich, które były, po prostu brakuje mi czegoś. No, nie wiem jak to powiedzieć, trochę na nie. Znowu długość idealna, mi zakrywa stopy, nawet dla kogoś wyższego będzie idealna, będzie zakrywać stopy. No jak widzicie, ten tiul jest taki cieniuteńki, taki tylko, Oby. No ale to zależy od preferencji i od gustu, czy to będzie się komuś podobać, czy nie. No i to byłoby na tyle. Ja jestem zadowolona z sukienek z Ever-Pretty, jak zawsze. Według mnie bardzo udane zakupy. Ta najmniej mi się podoba, najbardziej nie mogłabym się zdecydować, która teraz. Wszystkie trzy, które były wcześniej, bardzo, bardzo mocno mi się podobały i według mnie są świetne, więc myślę, że warto kupować na Ever-Pretty, jak to zawsze mówię. To nie jest tak, że ktoś mi płaci za to, żebym powiedziała Wam, że kupujcie, kupujcie. Nie, nie mam też z tego żadnych profitów, żeby nie było. Tak, dostaję sukienki, ale po to, żeby nagrać dla Was film, Wam je pokazać. Wiecie dobrze, że jak mi się coś nie podoba, to to powiem. Ale tak, wszystko w opisie, będą wszystkie linki oczywiście, opisana będzie też ta zniżka, więc tam wszystko znajdziecie. Z tego co wiem, też powyżej jakiejś kwoty jest darmowa dostawa do Polski. Ja nie musiałam nawet za nie, gdzie one są normalnie, idą tak jak każda paczka. Nie płaciłam za nie nigdy żadnego podatku VAT-u ani nic takiego, więc wydaje mi się to dość bezpieczne. I tak jak zawsze zapraszam Was do komentowania, lajkowania, do subskrypcji, na moje inne strony. No i do zobaczenia niedługo.